Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj, jak już widzicie po tytule filmu, ty też może po miniaturce, rozdanie. W podziękowaniu dla moich subskrybentów chciałabym tutaj przekazać w Wasze ręce trzem osobom. Po pierwsze, praktyczna mądrość tarota. Jedna z osób będzie miała możliwość właśnie otrzymania w rozdaniu tę talię, również tę talię od Aleksandry Kukuły. Mam tę talię zapieczętowaną, mały prezencik, a także certyfikat. Zatem ta talia też jest do oddania. Tę talię dostałam w prezencie, ale również i drugą dla moich widzów, za co bardzo Ci, Aleksandro, dziękuję. Ta talia idzie dalej, bo w poprzednim rozdaniu ktoś po prostu najzwyczajniej w świecie nie zdążył gdzieś tam zgłosić się po odbiór, zatem ta talia szuka <laughs> właściciela. No i oczywiście kurs, który chciałabym dać w prezencie jednej osobie. Kurs z dostępem do części Arkan Wielkich. I teraz tak, co należy zrobić, aby móc jedną z tych rzeczy otrzymać? Po pierwsze, osoby pełnoletnie mogą wziąć udział w rozdaniu. Po drugie, trzeba być subskrybentem publicznie na moim kanale, abym mogła zweryfikować właśnie ten fakt. Mało tego, będzie trzeba napisać w komentarzu, jaka karta tarota jest dla Ciebie szczególną, czy ona jest dla Ciebie pozytywnie, emocjonalnie, czy też negatywnie. A w każdym razie chodzi o to, abyście napisali najważniejsza dla Was w dźwięku karta tarota. Czy któraś przywołuje, nie wiem, jakieś wspomnienia, czy w jakiś tam sposób sam wizerunek karty powoduje efekt wow, a może jakiś lęk, no żebyście opisali kartę, która pozostała Wam w pamięci, na którą zwracacie szczególną uwagę, taka, która jest taką istotą, a być może jakaś karta definiuje wybór kupionej przez Was talii, że na przykład mogą być świetne karty, ale na przykład karta, nie wiem, śmierci, wisielca, jakkolwiek nie podoba Wam się, to nie kupujcie tej talii. W każdym razie to, w jaki sposób do tego podejdziecie, to oczywiście pozostawiam Waszej decyzji. Rozdanie trwa, moi drodzy, od momentu publikacji filmu do 10 października i do tego czasu czekam na Wasze wpisy pod tym filmem. Ja postaram się do 17 października wyłonić 3 osoby, które będą miały możliwość właśnie otrzymania tychże prezentów i poinformuję o tym w opisie pod filmem, a także w przypiętym komentarzu. Pamiętajcie też o tym, żeby pilnować tego, gdyż do 22 czekam na kontakt od Was mailowy, że to Wy się w jakiś tam sposób zgłaszacie po odbiór, bo zostaliście właśnie wskazani i wysyłkę na terenie Polski pokrywam ja. I to, żebyście mieli na uwadze. Zatem czekam na Wasze wpisy, na Wasze informacje, to jakie przygody z daną kartą być może przeszliście, być może wizerunek. Jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. No to czekam na Wasze wpisy. No i mam nadzieję sprawić Wam choć tyle frajdy przy pisaniu, a jeszcze satysfakcji osobom, które będą miały możliwość otrzymania właśnie tychże prezentów. No to co? Ja uciekam i będę czytała Wasze wpisy. No i do kolejnego rozdania, które będę chciała Wam tutaj cyklicznie je wrzucać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Całuję. Pa, pa.